Very impressive, Commander. Clearly you are quite resourceful.
Yes. Too bad Leningrad was merely a diversion meant to pull our forces from where they were actually needed. Maybe next time your efforts will be of more use.
General, I've just been notified that the Imperial forces are moving towards Moscow. They are currently nearing our old satellite launch facility at Krasna 45.
Krasna 45. We might be able to use that facility against them. You see, Commander, while you were hiding behind the barricades in Leningrad, our enemy was thrusting deeply into the motherland's tender nether regions. It is time to show some backbone and take the fight to the enemy. Stop them before they get any closer to Moscow.
Tak jest, panie generale. Oczywiście jest solo.
All will be lost if the Empire's forces reach Moscow. We are going to use the Krasna 45 installation to intercept them. Even though it is inhabited by vagrants, the launch pad at Krasna 45 is still operational. General Krukov believes that we can use it against the enemy once the satellite is in orbit. Good luck.
Czy będziemy wystrzelić satelitę, tak?
The Empire must be stopped.
Spoko.
Use our limited forces here in Krasna 45 to rout the invaders. Here are your objectives. Escort Natasha to the orbital launch facility. Be on the lookout for Soviet prisoners of war. Proceed with caution. Good luck in the field.
Okej. Teraz mamy nowego towarzysza, właśnie komandor Nikolaj Moskwin. No, nowy kumpel. I on będzie dowodził Nataszą. A to są nasze miśki.
A unit is under attack.
Chew 'em up and spit 'em out.
We sent a recon team here earlier, but they haven't reported back. Make haste to the launch facility, but be on your guard.
Enemy units detected.
No oczywiście, zawsze.
Greetings, Commander. Oleg told me about you. I am Moskvin. I will be handling Natasha for this operation, protecting your flank.
New objective received.
Shooting gallery.
Tutaj akurat te jednostki, one potrafią skoczyć na wrogów i ich odrzucić. Jak zresztą wszyscy widzieli. Są to dosyć dobre jednostki.
I must say, putting those rising sun scum out of their misery is good fun.
Patrol.
Dobrze, skoczmy tutaj.
Nakażmy naszemu towarzyszowi, żeby zaatakował tu to miejsce.
We're on the move.
Natasza jest o tyle dobra, że ona sama da sobie z nimi tutaj radę.
Enemy units detected. New bonus objective received.
You heard the boss.
Our ally is under attack.
They're out of range. Hurry!
A unit is under attack.
Mamy nasze Tesla jednostki.
Some of our finest Tesla troopers have joined you. They are effective against vehicles. Bonus objective complete.
Tak, i mamy też tutaj, o, możemy użyć naszej magnetycznej satelity.
Magnetic satellite ready.
To się przyda. Dobra, na razie niech on tu idzie swoimi jednostkami.
That area will be ours.
Rozkażemy mu się tym zająć.
Enemy units detected.
Yep. Who's next?
Tutaj to nam, jak się zapewni, to znaczy to dostajemy nowy jakby punkt technologiczny.
On patrol. Go after them.
Natasza się leczy, więc to jest tam spokojnie.
You have rescued a pack of trained war bears. They are good combat scouts.
Tak. O Jezu. Wybaczcie, to tak troszeczkę ścina.
Quiet down, it's HQ.
Tu są kolejni wrogowie. Ale nie wiem, czemu tak to ścina. Moje jednostki.
A unit is under attack.
No, miśki są o tyle mocne, bo one zabijają
We have reason to believe there are other Soviet troopers trapped nearby.
jednym strzałem.
It will be done.
Dobra, poślemy tego kolesia, Nikolaja.
Enemy units detected. New bonus objective received.
Musimy uratować właśnie jednostki Tesli.
Your bloated nation is ours!
Tesla troopers excel against armored vehicles.
No on.
Bonus objective complete.
Who needs a jump hookup?
Świetnie. Mamy kolejne jednostki Tesli.
You've rescued all the members of the recon team. They should prove useful in helping you reach the launch facility.
A na razie sobie tego punkcika nie zużyję.
Good, we have lots of ammo. Who's next?
Dobra, chodź tutaj.
They're on the way.
Enemy units detected.
We are right here.
O właśnie.
Select target.
Czy ja chcę to zużyć tutaj? A, zużyjemy. Dobra, niestety tam się nie dało.
Sickle Patrol.
Weźmy nasze jednostki. To się niestety długo odnawia.
We're going now.
Tutaj są jeszcze dwa. Tu są ci i tutaj też są czołgi bodajże. Dobra. Poślemy naszego towarzysza, niech tutaj zaatakuje.
That area will be ours.
Dzięki czemu my będziemy mogli tutaj na spokojnie przejść.
Enemy infiltrator detected.
Over here, guys.
Oni sobie troszeczkę lepiej radzą.
On patrol.
Oczywiście tutaj Natasza wzywa swój airstrike.
Dobra, ci odlecieli.
Our ally is under attack.
Over here, guys!
Świetnie. No my nie tracimy jednostek przynajmniej.
Got it, HQ.
To jest ten plus. Można zawsze właśnie posłać Nataszę.
A unit is under attack.
Okay, that way then. Got it, HQ.
Tu są kolesie. Nasz misio masz malutko zdrowia.
Keep your belts on, boys.
O.
We're on the move.
Ruszcie się, weźmy nasze jednostki Tesli.
Surge protectors on. I'll get there.
Tutaj by się przydał ten właśnie magnetyczna satelita w tym miejscu. Dobra.
Sparks my interest.
Mi się akurat tutaj nic nie zrobią.
A unit is under attack.
To nasze jednostki Tesli akurat sobie na spokojnie tutaj dadzą radę z nimi. I ten odleciał tchórz.
Sickle here. Ready, guys?
Warto właśnie wykorzystać nasze, że tak powiem, troszeczkę naszego towarzysza.
Got it, HQ.
Ten misiek niech się pójdzie uleczyć, ten także niech się uleczy. I doprowadziliśmy Nataszę.
The satellite is launched. Comlink re-established. You may now use orbital bombardment against your foes.
Czyli nie możemy teraz użyć zrzutu.
It would be rude of me not to introduce myself. I am Shinzo Nagama. You may have defeated Kenji, but I am not so easily cast aside.
They were hiding in the tents this whole time? Well, no matter. The Orbital Refuse Protocol is now available for you. Use it to crush the enemy.
Open the Top Secret Protocols menu and request orbital drop.
No, czyli co zniszczyli. I mamy właśnie Orbital Drop.
Launching the satellite was easy part. Now it's time to clean up this mess.
Orbital drop ready.
Sickle Patrol.
Tak jest, możemy wykorzystać tutaj. Poślemy oczywiście naszego towarzysza.
I don't mind moving, but when do we start killing?
Bumpy ride. Over here, guys!
A unit is under attack.
On patrol.
Tak, ci się wycofali.
Our ally is under attack.
No, hybrydy.
Got it, HQ.
Magnetic satellite ready.
Więc... Czyli mam magnetyczną satelitę. Da, tutaj oni tam sobie powinni na spokojnie jakoś tam poradzić.
Select target.
Wspomożemy ich jedynie tutaj.
Over here, guys!
Bo jednostki niech pójdą zniszczyć to.
Don't let them go!
To sporo tam to zdrowia traci. Natasza sama powinna tam tak naprawdę dać sobie z tym wszystkim radę. Bum.
Anybody around? They're out of range. Hurry!
A unit is under attack.
A. Zostań jeszcze ty. Nie jesteś niestety maszyną, więc ciebie nie mogę wessać.
Bumpy ride. We'll catch them.
Ale za to mogę cię rozwalić.
<laughs> Did you think it would be so easy to stop us?
Jasne.
Unit lost.
Watch the flanks. Oh yeah!
Jeb. I w niego.
Let's do 'em.
O ten... A, bo on ma jakąś tam moc.
Objective complete.
No ale zginął.
It's heating up.
Aha, zostały mi tylko dwie jednostki.
A unit is under attack.
Ciekawe.
Their tactics are unorthodox, but there was no problem for you, Commander. The people of Moscow will rejoice when they learn of this victory.
No i wygraliśmy. To była szybciutka, króciutka misja, więc <laughs> nie była tak trudna. Więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej, cześć, pa.